Cześć, witajcie! Z tej strony Marcin, witam Was na kanale sklepu komputerowego ProCPU. Dzisiaj będę miał dla Was porównanie Mouse Bungee, czyli takich organizerów do niesfornego przewodu myszki. Zobaczycie kilka, myślę, że bardzo różniących się od siebie modeli i powiem Wam troszeczkę też o tym. Powiem Wam w tym temacie też troszeczkę więcej przy okazji prezentacji. Tak więc zapraszam Was do oglądania, zaczynamy. Tak więc oto uczestnicy dzisiejszego porównania. Cztery modele zupełnie różnych firm i w zupełnie różnych cenach. Mouse Bungee od firmy Chrome to bardzo prosta konstrukcja wyposażona jedynie w organizer przewodu. Jego waga to sto trzydzieści gramów, a wymiary sto dziewięć na osiemdziesiąt sześć na osiemdziesiąt trzy milimetry. Duża powierzchnia przylegania do blatu zapewnia dość dobrą stabilność. A oto Zowie K M osiem, Mouse Bungee o ciekawym designie. Na pewno przyciąga wzrok swoim nietypowym jak na Mouse Bungee kształtem. Posiada regulowany element trzymający kabel myszki od osiemdziesięciu do stu dziesięciu milimetrów. Jego waga to dwieście czterdzieści gramów. T T E Sports by Thermaltake Gallerum wyposażony jest w dużą, solidną podstawę z błyszczącego plastiku oraz bardzo dobrej jakości ogonek. Dzięki dużej rozpiętości to Mouse Bungee bardzo dobrze trzyma się blatu. No i pora na Mouse Bungee od firmy Lioncast. Tutaj poza funkcją organizacji przewodu myszki mamy także praktyczny hub U S B na cztery porty U S B dwa zero. Pora na odrobinę praktyki. Na początek Mouse Bungee Chrome. To Mouse Bungee jest bardzo proste. Mamy dość długi, elastyczny ogonek, wszystko zespolone razem ze sobą, matowe. Ten cały element wykonany z gumy, natomiast podstawa jest z plastiku. Od spodu mamy antypoślizgowy materiał, który tak na podkładce, jak i na blacie biurka zapewnia spory opór, więc nie będzie nam się to przemieszczać. I zobaczcie, jak to działa w praktyce. Mouse Bungee przy mocniejszych ruchach troszeczkę się unosi, ale generalnie działa. Według mnie mógłby być troszeczkę cięższy. Drugie Mouse Bungee to Zowie K M osiem. Dość ciężki gadżet, od spodu guma, czyli powinno się dobrze trzymać podłoża i regulacja tego wysięgnika. Oczywiście to są takie elastyczne sprężynki. Tak to wygląda. Porządkujemy przewód. Ok, jest wpięte. No i przyczepność tutaj do podłoża jest ok.
Jak mocno szarpniemy, to się troszeczkę przemieszcza, ale kabelek myszki jest zorganizowany. T T Esports by Thermaltake Galeru. Jak widzicie, dość solidna, błyszcząca podstawa, elementy antypoślizgowe. Tutaj mamy magnes i błyszczące tworzywo, natomiast sam ogonek jest matowy. No i to się łączy. Magnes trzyma naprawdę mocno. No i sprawdźmy. Wydaje się, że będzie trzymało się nieźle. No i tutaj jak na razie jest najlepiej, ponieważ nawet jak dość mocno ciągnę, to ruchy są niewielkie. Więc Galeru jest bardzo stabilny. Ostatni mouse Bungee Lioncast M B dziesięć. Jak widzicie, z LEDami niebieskimi jest na odwrocie wyłącznik, więc można je mieć, a nie trzeba. No i mamy cztery porty U S B dwa zero, ale hub pasywny, ponieważ nie ma tutaj miejsca na zasilacz, na podłączenie zasilacza, ani też zasilacza w zestawie. Natomiast jest dość masywny, ma tutaj trzy punkty podparcia i długi, elastyczny ogonek. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Dobrze, wydaje się być stabilny. Nawet jakieś nagłe ruchy tutaj go nie ruszają, przemieszcza się jedynie troszeczkę. Więc równie stabilny jak T T Esports Galeru, natomiast bardziej zbajerowany, ponieważ mamy jeszcze te porty U S B, które oczywiście bywają przydatne. Samą myszkę możemy tu podłączyć, możemy podłączyć sobie jakiś pendrive czy inne urządzenie. Porty pod ręką zawsze są dobrą rzeczą. No dobrze, pamiętajcie, że ceny wszystkich tych Mouse Bungee sprawdzicie w opisie filmu. Wszystkie są dostępne w sklepie ProCPU. Jakby komuś z Was się spodobały, to można od razu oczywiście kupić. Natomiast co do samych Mouse Bungee, zdania tutaj są podzielone. Wiele osób uważa, że to są pieniądze wyrzucone w błoto. Natomiast ja takich Mouse Bungee miałem już w testach sporo. Sam takiego Mouse Bungee jednego, e, dokładnie to jest Roccat Apuri, już stary model, ciężko dostępny. Używam już ładnych kilka lat, ponieważ bez tego nie wyobrażam sobie funkcjonowania mojego komputera. Po prostu bardzo mi to urządzenie się przydaje, nie tylko jako organizer, ale też jako hub z portami U S B. Tak więc ze swojej strony mogę takie gadżety polecić. Na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w kolejnych filmach na kanale ProCPU. Pozdrawiam Was, cześć!